W SolidWorks istnieją odpowiednie polecenia do wydłużenia powierzchni. Jest to m.in. operacja wydłuż powierzchnię. Natomiast nie ma analogicznej operacji do skracania powierzchni. W jaki zatem sposób można powierzchnię skrócić? Chciałbym przedstawić dwa sposoby, jak tego dokonać. Odsuwam powierzchnię, tworząc kopię istniejącego fragmentu o odległość 0. Ta powierzchnia będzie jako referencja w dalszym etapie wykorzystana. Następnie wybieram polecenie powierzchnia rozwijalna i zaznaczam krawędź, którą będę chciał odsunąć, wybierając normalny do. I teraz najważniejszy etap, odsuwam ostatnio utworzoną powierzchnię o odległość, o którą będę chciał skrócić powierzchnię. W tym wypadku jest to 20 mm. I wybierając polecenie przycinanie wzajemne, zaznaczam obiekty, które mają zostać usunięte, pozostawiając tylko obiekt błotnika. Niepotrzebne obiekty powierzchniowe usuwam. No, jak widać, powstał tutaj pewien uskok, dlatego będę musiał powierzchnię, która była narzędziem cięcia, wydłużyć odpowiednio. Do tego używam polecenie cofnij przycięcie powierzchni. Jak widać, po zaktualizowaniu nie występuje już ten problem. W momencie, kiedy pokażę sobie powierzchnię źródłową, widać, że ta krawędź, na której zależało mi, jest odsunięta o odległość 20 mm. Drugim sposobem będzie technika wykorzystująca obiekt bryłowy. Tworzę z powierzchni, w której istnieje krawędź do skrócenia, obiekt bryłowy. No niestety cała powierzchnia, którą zaznaczyłem, z całej powierzchni nie można utworzyć bryły, dlatego skopiuję tylko odpowiedni fragment, odsuwając powierzchnię o 0. Następnie z tej powierzchni utworzę obiekt bryłowy, dodając grubość i odsuwam ścianę o zadaną odległość. Dla obiektu bryłowego istnieje możliwość odsuwania ścian, dla powierzchni nie można odsuwać krawędzi, stąd ta różnica. W tym momencie powierzchnię ukryję i wykorzystując ponownie polecenie odsuń powierzchnię, odsuwam powierzchnię o 0.
A następnie usuwam obiekt bryłowy, który był tylko potrzebny na tę chwilę. W momencie, kiedy pokażę powierzchnie źródłowe, widać również różnicę. Ponieważ operacja przenieść ścianę jest operacją parametryczną, gdzie wielkość odsunięcia można zmieniać za pomocą wymiaru, łatwo i szybko można takich korekt w długości skrócenia dokonać.